Cześć wszystkim, z tej strony Power, witam was ponownie w The Crew. Yeah, dobra, lecimy kolejny wyścig, zbliżamy się grubo, wiecie, do końca w ogóle. O kurwa. Tak o jakoś 140 punktów mam za mało w tym GTR-ze, ale...
Zoe, I found Troy. Be ready with backup.
Szykuj wsparcie. Nie mam wsparcia, ja wszystko robię solo. Co, mam go rozjebać?
Take down Troy.
Tak jest, mam go rozjebać. Nie wiem, czy ja go w ogóle dogonię, ale... A nie, ma muscle cara, patrzcie, no to easy peasy będzie, on tylko tyle, co jest kurwa twardy. A, ale z dogonieniem go nie powinno mieć chyba problemu.
Couple more of those and he's done.
No i serio? Jeden? Nie, trzy, dobra, miał 75. Będzie gdzieś skręcał, przypierdoli w coś może? Nie? Dobra, biorę nitro, na razie nigdzie nie skręca.
No! Back off!
Jest serio tylko trzy? No kurwa. Jakbym mu tak centralnie w dupkę wjechał. Z wazeliną? Nie, bez wazeliny bardziej będzie bolało. Nitro! Nie skręca, dobra. Ech. GTR się na pewno lepiej trochę kontroluje od mojego Challengera.
Damn!
15.
Get the hell off!
Kolejne ileś tam. Tylko że kurwa mnie zrobił w chuja w tym momencie.
He's getting away.
Pojechał w lewo. Niedobrze. I tam dalej też w lewo. Dobra, dogonimy go, dogonimy go, damy radę. Mam jeszcze kurwa za 2 minuty chyba.
Great job, Alex.
Ech, gdzie on kurwa jest? Pomocy. Nie no, już go możemy nie dogonić, to jest problem. Albo dogonić i nie rozjebać, wiecie.
You got this.
Mam go? Dobra, jest git. Będzie skręcał. O, frajer jeden, autobus, kurwa mać, ja pierdolę, co tu się dzieje. Wiecie, to jest zawsze problem, bo oni tak kurwa dziwnie jeżdżą. Ja się do nich strasznie przybliżam, jak są za daleko. A znowu jak jestem blisko, to mam problem do nich dojechać, nie wiedzieć czemu, nie? Dobra, nitro. Ma połowę teraz. Połowę ma. Połowę życia, połowę ma życia.
Nie wiem, czy to mu coś zabrało. Nie, nic. Super. Po prostu kurwa super. Chodź no tu frajerze jeden, kurwa, zaraz jak cię dogonię, jak cię kurwa przypierdolę. Na razie nie ma gdzie zjechać, tylko że tu są kurwa straszne zakręty. Dobra, ciśniemy do gościa. No kurwa mać, musiałem wjechać tamtemu w dupę, dlaczego, gro? Czemu mi to robisz? Proszę cię, ja cię lubię, gro, a ty mi robisz takie rzeczy. Wszystko wina Ubisoftu pewnie, albo Uplaya. Nie, dobra, powtórzymy to. Widzicie, mówiłem, że się będę męczył. Już byłoby dobrze, tylko widzicie, tam ja w jednym momencie po prostu przejechałem przed niego. To jest najgorsze, co może być
Take down Troy.
w takim wypadku. Jest po prostu najbardziej najgorsze to, co może być w takim wypadku, jak ja wyjadę przed niego. Wtedy zanim zawrócę, zanim go później dogonię po takim błędzie, to jest, wiecie, no straszny ból dupy. Kurwa, co on mi tu... Nie no... Już się rozstroiłem, no zawinął, tak, wiecie, ja mu chciałem wjechać w dupę, on zawinął.
Take down Troy.
Jeszcze raz, kurwa, jeszcze raz. Czekajcie, on skręca najpierw w lewo, nie? Tutaj będzie od razu chyba też będzie skręt w lewo, on chyba pojedzie od razu w prawo. Badong!
Couple more of those and he's done.
No, jedź.
No! Back off!
Teraz mu wjadę w dupę. Dobra, trochę... Coś go tam trąciłem, walnąłem w samochód, ale on już ma połowę, kurwa, życia, nawet mniej trochę. On też wjechał komuś w dupę, także sporo go spowolniło. No teraz tak, gdzie on tu pojedzie? Czy on pojechał tutaj prosto? Tak, pojedzie prosto na razie. Tak więc... Oła. On zaraz chyba będzie skręcał.
Get the hell off!
Pojedzie tędy, pojedzie tędy. No jesteśmy, kurwa, wiecie, na dobrej pozycji. Wciskamy nitro.
Finish him off. Nice! You got him.
Wciskamy... O, dobra, nie wciskamy nitro. Zostało 5 życia. Są kwestia jednego, dwóch uderzeń. No i dogonienia go oczywiście, nie?
Padong.
Get the hell off.
Padong.
Couple more of those and he's done.
I mi się udało. Jak już się tak rozkmini, wiecie, przy trzeciej powtórce, czy tam czwartej, gdzie on skręca, to wtedy idzie łatwiej powoli, nie? I tym sposobem nawet poziom trudny można łatwo przejść. Wygrano skrzynia biegów, wygrano skrzynia biegów. No, uliczny skyline. Przejrzymy części, damy mu od razu. Widziałem, że nic na minus nie leci. Dobra, co będzie teraz?
Come on.
Powinien być bardziej rozjebane to auto w tym momencie.
No, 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 no.
<laughs> Znowu do paki, co?
All right, Alex. The cops have Troy in custody. He's done.
Excellent. Thanks, Zoe.
Dobra, widzę, że tutaj mam bardzo blisko jakąś część kurwa auta. To już chuj kurwa, bo mi tu napierdala ten GPS.
5 tens.
Albo jebać to.
We are at the finish line. The last event of the face-off is upon us. The winner gets to rule by my side.
Dobra, do kolejnego wyścigu widzę, że możemy się teleportować.
Loser gets that especially bitter taste of falling at the last. Let's burn this to the ground.
Lecimy solo, redukcja masy, fajnie. Torowy, super. Zalecony poziom auta 700, mamy 717, czyli więcej niż mamy zalecany, czyli
Oh, this is it! This is it! Can you feel it? It's destiny calling you. Ring, ring. It's all up to you now. One race stands between you and the number 2 slot in the whole 5 tens. Let's go!
jazda. No dobra. Czy to będzie ostatni wyścig w tym terytorium i później będzie co, jakieś kurwa rozwiązanie wszystkiego, czy co? Bo nie czaję. A dobra, mam 15 punktów kontrolnych po prostu, nie mamy po torze, czyli super. Jakbym wyeliminowałbym sobie tą alfę jakoś sprytnie. O ile ją jakoś dogonię w ogóle. Żebym nie wyeliminował tylko siebie za bardzo.
Keep it up, kid.
Dobra. I ciśniemy przed siebie prosto do celu. Z punktu A do punktu B. Lubię, znaczy sprinty są, wiecie, o tyle fajne, że nie są zbyt długie, nie? I nie są zbyt monotonne, cały czas się trasa zmienia. To jest właśnie w sprintach fajne. Jeśli o takie rzeczy chodzi, chociaż no, wiecie, no brakuje tutaj, strasznie brakuje tych okrążeń po torze. Szczególnie mając samochód torowy, nie? Pierdalaj mnie tym frajerem.
Catch up!
Nie wiem, dlaczego przyhamowałem. To był błąd, chciałem go jakoś, wiecie, ściągnąć, nie?
Dobra, tu go sobie wyprzedzimy. Elegancio. Dlaczego miał to? A, kurwa mać! Bo to mi wygląda na wyścig, wiecie, o kurwa V, nie wiem, 8 chyba teraz. Ech, dobra. Strasznie ciasne zakręty. Ale jakoś sobie... O, tam się ktoś ładnie wykopercił chyba. Słyszałem duże uderzenie. Ktoś mi cały czas siedzi kurwa na ogonie. Nie, chciałbym go jakoś, wiecie, konkretnie zepchnąć, ale... Dobra, sam się wpierdolił. Ale on dalej mi siedzi na ogonie. Jakby nie patrzył. No jest trochę dalej ode mnie, ale się może bardzo szybko przybliżyć. Wiecie, to jest kwestia jednego niewielkiego błędu mego, nie? O, na przykład takie coś, takie coś i kurwa, on jest zaraz kurwa koło mnie. Dobra, tutaj będzie ostry zakręt. Sobie postaramy wejść ładnie bokiem. To jest jakiś helikopterek. Mamy kolejny punkt kontrolny za chwilę. To już jesteśmy w połowie wyścigu. O właśnie, tak jakoś zaraz będzie dosłownie połowa wyścigu, bo jest 15 punktów, jestem w siódmym. Jak będę między siódmym a ósmym, to będzie połowa. Obróciło go elegancko. Frajer. Myślał, że kurwa wygra ze mną. Nie ma tak kurwa, nie ma. Po prostu wiecie. Nawet jakby wygrywał, to ja bym powtórzył wyścig. Niestety tutaj trzeba wszystko wygrywać w tej grze. Nie ma tak fajnie, że możemy mieć drugie miejsce w czymś. Trochę boli, ale lubię takie, wiecie, wyścigi rankingowane, że za pierwsze miejsce dostaniemy 8 punktów, za drugie 6, nie? I wtedy tam, nie wiem, dwa razy zajmiemy pierwsze, czy tam któreś, to w którymś momencie możemy sobie tam pozwolić na trzecie, a nawet i czwarte. Oczywiście nie zawsze ci sami będą też na drugiej pozycji. To jest wtedy fajne, jest fajniejsze. Tak było w Forzie Horizon przynajmniej. Z tego co widziałem, oglądałem, czytałem o niej. Forza jest super. A niestety nie mam Xboxa. Nie, miałem tylko PS3 z konsol jak na razie. Kupiłbym dwie inne, ale nie stać mnie. Za bardzo mnie nie stać. Okej. Pięknie poszedł zakręt w prawo. 10. punkt, 2/3 wyścigu za nami. Lecimy. Długaśny ten. Daleko od siebie są punkty, kurwa, kontrolne. Dobra, tu mnie jakiś dogania, to ta alfa pieprzona. Zwalimy ją na bok. Nie wiem, czy się nie rozjebała. A też kolejnych, kurwa, dwóch mi siedzi coś na tym, na karczychu.
Tylko że tamci dwaj to są jacyś mizerni konkurenci. No ta Alfa była najgorsza i ten kurwa, nie wiem, to był chyba Mustang jakiś Shelby. To byli tacy najgroźniejsi konkurenci w tym momencie. Zobaczymy jeszcze, wiecie, czy oni tu czegoś kurwa nie wyskoczą mi znienacka z jakimś kurwa niespodzianką, nie? Od cholery kilometrów ma ten wyścig, ja nie wiem, jak tu od znacznika do znacznika jest kurwa chyba z kilometr. Ja już jadę ponad 4 minuty. O, tutaj nawet 2,50 km od znacznika do znacznika, patrzcie, to jest kurwa masakra. 15 znaczników i chyba od każdego było minimum kilometr, kurwa, do następnego. Na razie sobie jakoś radzę, ale... Widzicie, to znaczniki, znaczy te kurwa punkty kontrolne nigdy nie powiedzą wam dokładnie, jaki jest dystans wyścigu. Bo będą, wiecie, różne odległości między każdym punktem kontrolnym i chuj, nie dowiesz się, człowieku. Dobra, teraz ile będzie? Też 2,7. Wcześniej było 2,5, teraz 2,7. Kurwa, im dalej w las, tym dalej w las, no. Ja. Kurwa, auto, nitro. Tak, lewą będzie brał, co? Nie, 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 kolego. Zrobimy tak, o, obrócił się elegancko. To ewentualnie mam jednego konkurenta na teraz. Jak mu się coś stanie, to będę się czuł bezpiecznie. Będę się czuł wtedy bezpiecznie. Mamy jeszcze dwa punkty kontrolne przed sobą. Znaczy jeden i meta. A, dobra. Już powinienem chyba dać radę.
Finish line up ahead.
No a do mety jest kurwa, patrzcie, ułameczek dosłownie, ułameczek tego wszystkiego, no. Kituj. Elegancko. Dlaczego jestem nieznany? Nie, wszystkie auta mi się poprawiły. Uuu. Dostałem złoto, duża redukcja masy zapewne. Czemu achievement unlocked circuit training, jak to był kurwa sprint? No, redukcja masy, minus 90 kg. No jest prawie idealnie. Jakby ważył 1250, to już by było coś. Tak ma pleksa zamiast szyby.
Oh, man! Did you see that shit? We have ourselves a winner!
Destiny has chosen. Everyone to the celebration spot right now for the official unveiling.
No, tarcza czerwona, znaczy żółta.
This is it. Gonna meet Shiv in person. Only gonna ask one last time. You sure you want to do this?
I've never been more sure of anything in my life.
Co się dzieje? Poziom auta. Wpływ platynowej części poziomu 40, wpływ platynowej części poziomu 50.
5 tens.
Możesz otrzymać platynowe medale za każde działanie w grze po osiągnięciu 50 poziomu.
I know you're all as curious as I am to meet my new lieutenant.
Kiedy otrzymasz platynowy medal za aktywność, za którą można dostać część, otrzymasz losową platynową część samochodową poziomu 40-50.
Well, now, everyone come on to the celebration spot.
O kurwa. Dobra, jedziemy do wyścigu. <laughs> Platynowe części tu jeszcze są. No ja pierdolę, to weź to odblokowywuj wszystko. Awansuj do poziomu 50, fuck yeah. Chuj achievementów, trening na torze. Wszystkie nagrody z sekcji postępy. To jest chyba finał ogólnie będzie całej giery. Poznajemy Shiva i chuj. Solo. Poziom trudności normalny.
Is the celebration spot?
Wymagany poziom 698, a ja mam 698.
Oh, so you're the guy, huh?
Dziwne, nie?
Helped out Eric in the East, made Cam disappear in the South, found a way around the cops in the mountain states. Oh, you got a nice resume.
I try.
A little too good, maybe. See, my boy Troy just called from the camp and said, well, it seems that you were working with those FBI boys that put him away. Now, I'm not saying you're a snitch as such, but a man in my position can't really take that risk now, can he? So, I just put a bounty on your head. Every 5'10" in the state wants your blood. What a shame we'll never meet. You better run!
No, czyli spierdalando, co? No dobra.
My cover's blown. I got the whole West Coast chapter on my tail.
Damn!
Uciekli przed 50, super.
Stay alive, Alex. We'll still get Shiv.
I teraz opowiem wam tak, bo jeżeli to jest ostatnia sekwencja, jaka jest w tej grze, to od razu ostrzegam. Jeżeli odcinek nagle się zakończy, nie miejcie mi tego za złe. Po prostu tak trzeba będzie zrobić. Kurwa, helikopter nie wyczaił, ale dobra, mam gwiazdkę mniej. Mam gwiazdkę mniej, to jest plus, to jest na plus. Nie. Dobra, miało być inaczej, miało być inaczej. Ale wiecie, oczywiście jak zawsze mi nie poszło. A skąd oni w ogóle biorą te helikoptery? Ja nie wiem. Dlaczego akurat kurwa helikopter?
Dobra, nie wiem do ilu sekund musi mi zejść, żebym miał kolejną gwiazdkę mniej, bo kurwa, jak już będę miał 3, to będę szczęśliwym człowiekiem.
Little pig, little pig, why don't you pull over? I want to cut your snitch throat and leave you in the gutter.
Dude got away with words.
Serio? Coś mi tutaj koczą w tym radiu, ale ja nie wiem, o co im chodzi w ogóle. Jak spierdolić przed helikopterem? To jest kurwa moje takie pytanie. Ja lepiej to szybko zawinąć, ale... Kluczyć gdzieś, ale nie wiem gdzie kurwa tak naprawdę na razie. No dobra, tu coś będzie. Prawo, lewo, prawo, lewo. Nie, nie tu. Dalej, w lewo. Dalej i w lewo. Tu była blokada pieprzona. Też nie, dobra, może przycisnę na nitro jeszcze kawałeczek, zejdzie poniżej tam, nie wiem, 20 sekund. Dobra, jest gwiazdka mniej. Ekstremalne kurwa hamowanie, helikopter sobie odlatuje, a ja sobie spierdalam. Teraz będę miał już łatwo. Przed samochodami jest kurwa łatwiutko uciec. Kurwa, ile blokad tu nastawiali? Halo, halo, ej. I w ogóle co tu robi ta blokada? <laughs> Nie wiem. To był koniec drogi po prostu. Taki zawadiacki koniec drogi. Ej, kolega! Popsujesz mi auto. Dobra, spierdalam. Nie ma tu się, wiecie, co za bardzo z niej patyczkować. Teraz jedziemy sobie po prostu prosto z dużą prędkością, oni mnie nie doganiają i ja sobie im uciekam, nie? Taki mam plan. No i się nawet udało. No, także nie zdziwcie się, jak tu będzie w chuj, nie wiem, takich kurwa elementów właśnie, że pościgi, rozwalanie i tak dalej, ja się nagle pożegnam, bo odcinek wyjdzie godzinny, nie? Wtedy dopotnę na dwie części i tyle. Przejrzyj części, przejrzyj. Pewnie autko mi się będzie przyda. No, trochę mniejsza przyczepność, większe przyspieszenie, hamowanie, dobra. Kontynuuj. Co się teraz będzie działo?
Where you think you got away, huh?
<clears throat>
This is the beginning, man. I don't care if I gotta burn this whole country down looking for you. You're not gonna make it to the weekend. <laughs> You're mine.
Ty? Serio? Ja cię dopadnę, ja cię zabiję, kurwa, koleżko.
A nie, dobra. Będą po prostu kolejne wyścigi, to sobie podjedziemy. Podjedziemy sobie do następnego. Gdzie jest następny wyścig? Gdzieś bardzo daleko. Nie widzę go. Nie, zaraz przede mną wyścig jest. Tutaj jest wyścig. Dlaczego jest nieznany? Ja jestem jako nieznany. Jestem zalogowany przecież. No nic, może internet się wysypał. Trudny V8. Mhm. Nie, dobra. To wiecie co? To na dzisiaj może zakończymy. Tu mamy wyścig trudny. Teleportujemy się tylko pod niego. Zrobimy go sobie w następnym odcinku. Daj mi się gra zapiszę koło niego i już będzie.
Alex, where are you? Where are you going?
Shiv. I'm gonna kill him. For Dayton, for Daria.
But what about you? I can settle for putting him in jail forever. Do you really want to give up the rest of your life for this?
Roxanne, I have to do this.
Ok, także zakończymy sobie tutaj. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Bye bye.